Normy, wszystko sobie wpisujesz. Natomiast tu masz zerowe uposażenie, masz ze, przed, po dwudziestym szóstym roku życia.
Przedstawić,
Mariola Jaciuk, dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Kamiennej Górze.
co przygotowaliście dzisiaj, właściwie uczniowie razem z, z nauczycielami i dla kogo?
To pracuje mocno zespół rekrutacyjny powołany u nas przez Radę Pedagogiczną, który ma za zadanie rekrutować nowy rocznik do Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących. Mocno angażują się również uczniowie, którzy promują swoją szkołę. W dniu dzisiejszym zaprosiliśmy uczniów w większości z powiatu kamiennogórskiego, ponieważ uczniowie klas ósmych naszych kamiennogórskich szkół były, byli już wcześniej i zorganizowaliśmy takie mini targi naszej szkoły, to znaczy prezentacje zawodów. Przyszli również pracodawcy, którzy z nami współpracują, najwięksi, czyli Dopama T I S oraz Autokam. Widzę tutaj również Wojskowe Centrum Rekrutacji z Płocka. Po prostu promujemy i reklamujemy naszą szkołę.
Jak młodzież przygotowywała się, jak długo do tego, żeby zaprezentować swoją dziedzinę?
To każdy zespół przedmiotów zawodowych miał za zadanie przygotować jak gdyby swój kierunek i każdy przewodniczący zespołu, czyli nauczyciele naszej szkoły, prezentują te kierunki na osobnych stanowiskach.
To ci, którzy będą oglądali, w jakich kierunkach mogą się u was kształcić?
No mam tutaj właśnie przygotowaną ulotkę do ósmoklasistów i mamy w tym roku w związku z tym zwiększonym rocznikiem kolejnym pięć oddziałów technikum. Pierwszy oddział technikum to technik logistyk, oddział przygotowania wojskowego. To jest ta klasa, która jest objęta opieką przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Technik budownictwa, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik handlowiec z innowacją pedagogiczną e-handel, to jest innowacja, którą realizujemy u nas w szkole, i technik spedytor. A na poziomie szkół branżowych to jest szkoła trzyletnia, bo technikum, przypominam, to jest szkoła pięcioletnia. To jest oczywiście ślusarz, operator obrabiarek skrawających, taka jedna klasa, która łączy w sobie połowę kucharza, połowę sprzedawcy, no i dwa oddziały klasy wielozawodowej, czyli tam są wszystkie zawody, które nie mieszczą się jak gdyby w tych klasach celowanych, to znaczy Mechanicy pojazdów samochodowych, złotnicy, fryzjerzy i tak dalej, i tak dalej. Także klas branżowych również planujemy otworzyć pięć oddziałów.
Dzisiaj prezentujecie się przyszłym uczniom. Jak potem wygląda rekrutacja? Kiedy się zgłaszają, do kogo się zgłaszają?
Każdy ósmoklasista, bo ta rekrutacja to nie tylko tu i teraz. Wszyscy, na, zespół rekrutacyjny jeździ do wszystkich szkół podstawowych i rozwozi takie dokumenty, w których to uczniowie mają wszystkie terminy. Te, tych terminów jest dużo, ponieważ klasy wojskowe mają osobne terminy, bo muszą przejść jeszcze egzaminy sprawnościowe, pozosta-, pozostali uczniowie mają osobne terminy. W każdym razie wszystko znajduje się tutaj w tych dokumentach, ale może przez media apelowałabym o dokonanie jasnego i szybkiego wyboru klasy pierwszego wyboru, ponieważ w związku z tą zwiększoną liczbą uczniów, a wiecie Państwo, że jest tych uczniów klas ósmych bardzo dużo, my będziemy otwierać oddziały góra trzydziestoosobowe. Ci, którzy nie znajdą miejsca u nas w szkole, niestety będą musieli szukać e, tego miejsca poza powiatem kamiennogórskim.
Czyli tak naprawdę nie musicie się martwić o rekrutację.
No w tym roku w ogóle, a w przyszłym roku, jak będzie ten rocznik, można powiedzieć, nastąpi to przesilenie, no to wtedy będziemy się troszeczkę martwić o rekrutację, chociaż my jako szkoła pięcioletnia mamy tak zwaną nadwyżkę, bo tych dziesięć klas z tego roku plus dziesięć klas z przyszłego roku szkolnego da, te pozwoli nam ten pusty rocznik tak zwany przeżyć w miarę suchą stopą.
Nie. A dlaczego warto przyjść do tej szkoły, oprócz tego, że to najlepsza szkoła jest?
Ha. To po prostu, tamto, tamten, tamto hasło już jest stare, zmieniamy.
Aha.
W każdym razie, e, dlaczego warto? E, przyszły do mnie ostatnio dwie dziewczynki, które uczyły się, uczą się w liceum ogólnokształcącym. I one chciały przenieść się do technikum, a ja pod koniec roku szkolnego, ponieważ tam trzeba się uczyć i uczyć. Ja mówię, dziewczyny, trzeba się uczyć cztery lata, później jeszcze pięć lat, ponieważ trzeba zdobyć zawód, po prostu iść na studia. My jeździmy po szkołach i wam to wszystko tłumaczymy. Teraz młodzież żyje szybko. Pan redaktor wie, Facebooki, Twittery, TikToki.
Cyfrowa młodzież.
Cyfrowa młodzież, ona chce szybko zaangażować się na rynek pracy, gdzieś tam zacząć funkcjonować. No i to studiowanie i to uczenie się przez dziewięć kolejnych lat jest po prostu nie dla wszystkich, tak? I zresztą tego wy, te, tak, i zresztą tego wyboru można dokonać właśnie też po naszej szkole, ponieważ po pięciu latach podejmujesz decyzję, czy chcesz jeszcze studiować i uczyć się dalej w innym kierunku, tak, czy chcesz już y, y, być na rynku pracy i zacząć swoją karierę y, zawodową.
Tu po pięciu latach możemy, zdajemy maturę i idziemy dalej. Zapraszamy po...
Nagroda do wyboru. Wszyscy mamby biorą. Będę wiedział, co na drugi rok. Dobrze, to dziękuję bardzo. Prezentujemy technikum budownictwa.
E, Ale widzę też komputery, to tak jakby trochę z informatyką.
Komputery są potrzebne w procesie budowlanym. Po prostu projektujemy, pokazuję uczniom, jak się projektuje, i, znaczy różne programy projektowe, kosztorysowe.
Po takim technikum e, co można robić? E,
Można albo pójść do biura projektowego i tam pracować, albo, albo po prostu na budowie.
Mhm. Bo zapoznajecie z rodzajami technik, tak, z rodzajami e, materiałów budowlanych.
Tak, tak, oczywiście. E, <laughs> tak, między innymi, ale też dużo innych rzeczy.
Okej, e, interesują się dzieci, no bo to jeszcze dzieci z ósmej klasy.
No trudno powiedzieć. E, my robimy wszystko, żeby ich zachęcić, zainteresować. A czy przyjdą? Myślę, że tak. Myślę, że będą. Że, że...
To ciekawy kierunek, nie?
Tak, jak najbardziej ciekawy i potrzebny, bo przecież dużo pracy jest na rynku, naprawdę potrzeba dużo budowlańców.
Mhm.
Także jest zapotrzebowanie jest bardzo duże.
Proszę się jeszcze przedstawić.
Nazywam się Wyrostek Jacek.
Arkadiusz Janik, uczeń klasy czwartej technikum szkoły w Kamiennej Górze, Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Kamiennej Górze.
Widzę, że ten e, kierunek, e, jaki to jest kierunek? Ma duże zainteresowanie.
Tak, jest to kierunek logistyczny z elementami wojskowymi. To taki mamy profil u nas w szkole. Duże jest zainteresowanie. Myślę, że zainteresowanie wojskiem ogólnie teraz w tej chwili jest bardzo duże. Zachęcamy młodych ludzi do tego, aby zobaczyć, dotknąć broni, opowiedzieć, jakie mamy wyjazdy na obozy, na różne szkolenia do jednostek wojskowych.
A co możecie robić po ukończeniu tego technikum?
Tak naprawdę możemy robić wszystko. Możemy iść w każdym kierunku na wymarzone studia, możemy iść do wojska, na uczelnie wojskowe oraz już w kierunku logistycznym. Ale tak jak powiedziałem na początku, w każdym kierunku można iść.
A jakie plany?
Osobiście aplikuję do na uczelnię wojskową A W L we Wrocławiu.